Jeśli chodzi o weryfikację wiedzy w naszej Leśnej Szkole Montessori, to bazujemy przede wszystkim na potencjale dziecka, na jego pasjach, na tym, co ono lubi robić, w czym czuje się komfortowo, bo to jest podstawą do tego, aby ono mogło się rozwijać, aby mogło zdobywać kolejne partie wiedzy i pochłaniać je z entuzjazmem, bo o ten entuzjazm właśnie nam chodzi. Jeśli chodzi o taką weryfikację w praktyce, to nasze planowanie i praca polega na blokowym systemie, czyli materiał jest rozłożony na mniejsze partie, które nauczyciel każdego dnia prezentuje grupie dzieci. Dzieci natomiast zobowiązują się do realizacji follow-upów, takich zadań, które są związane z tymi prezentacjami nauczyciela. Nauczyciel wspiera je, pomaga w planowaniu, w organizowaniu tej przestrzeni do realizacji tych zadań. Jednak dziecko jest odpowiedzialne za to, aby to zadanie zostało wykonane.